Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Wiktoria i Milenka Misja Labubu. Tego dnia wszystko było jak z bajki. Słońce świeciło mocno, ale nie za mocno. Rodzice byli w świetnych humorach, a Wiktoria i Milenka, dwie kuzynki, które razem spędzały wakacje, właśnie przekroczyły bramę Energylandii. Zaczynamy! Krzyknęła Wiktoria, ściskając w ręce mapkę parku. Zaczynamy! Powtórzyła Milenka. Obie dziewczynki miały po 5 lat, kochały przygody i wszystko zapisywały w specjalnym notesie z wakacyjnymi zadaniami. A dziś w rubryce Dzień Spełnionych Marzeń widniało jedno słowo – Energylandia. Wiktoria nie rozstawała się ze swoim ukochanym pluszakiem – Labubu. To był nietypowy miś. Miał sterczące uszka, futrzany ogonek i szeroki uśmiech z ząbkami, który wyglądał bardziej rozbawiony niż groźny. Labubu nie był duży, ale Wiktoria traktowała go jak członka rodziny. Masz go w plecaku? Upewniła się Milenka, kiedy stali w kolejce do karuzeli. Jasne. Wiktoria pogłaskała suwak plecaka. Ma miejsce honorowe obok paczki żelków i okularów słonecznych. Pierwszą godzinę spędziły na klasycznych karuzelach. Jeździły konikami, machały rodzicom i śmiały się do łez. Potem przyszedł czas na mini roller coaster, śpiewającą łajbę i obowiązkowo watę cukrową wielkości poduszki. Czuję, że mogłabym tu mieszkać, powiedziała Milenka z ustami całymi w cukrze. Ja też, przyznała Wiktoria, zerkając na mapkę. Ale najpierw chcę jeszcze raz na tę łajbę, wariatka, zachichotała Milenka. W kolejce do łajby kapitana zakręconego obsługa poprosiła, by dziewczynki odłożyły plecaki do plastikowego kosza na rzeczy osobiste. Tylko na chwilę, powiedziała Wiktoria sama do siebie, zerkając na suwak. Labubu, zaraz wracamy. Po przejażdżce, pełnej okrzyków i radosnego piszczenia, wróciły po rzeczy i pobiegły do kolejnego stoiska. Z lodami. I właśnie wtedy... O nie! Wiktoria zatrzymała się w miejscu. Nie ma go! Kogo? Milenka odwróciła się z łyżką lodów. Labubu, mój plecak jest pusty. Serce Wiktorii zabiło mocniej. Otworzyła wszystkie kieszenie. Sprawdziła pod ławką. Przerzuciła zawartość plecaka na trawę. Nic. Może wypadł przy łajbie? Zapytała Milenka już równie przejęta. Pobiegły z powrotem. Kolejka była już długa, plastikowy kosz zapełniony innymi rzeczami. Przepraszam, zawołała Wiktoria do pracownika. Zgubiłam pluszaka. Ma ząbki, futerko i uszy. Nazywa się Labubu? Zobaczę, czy ktoś go oddał, powiedział uprzejmie pan w granatowej koszulce. Ale nic nie było zgłaszane. Może ktoś go zabrał przez przypadek? Wiktoria poczuła łzy w oczach. On ma metkę z moim imieniem. Nie martw się, powiedziała Milenka stanowczo. Zaraz zaczniemy śledztwo.
Śledztwo? Tak. Zguba to jak zagadka. Trzeba znaleźć trop, wskazówki i podejrzanych. Wiktoria spojrzała na kuzynkę z nadzieją. Myślisz, że się uda? A czy kiedykolwiek nie dałyśmy rady? Odpowiedziała Milenka, szczerząc zęby jak Labubu. Obie usiadły na ławce i wyjęły notes. Na stronie Misja Ocalenie Labubu zaczęły pisać. Plan poszukiwań 1. Cofnąć się do wszystkich miejsc, gdzie byliśmy. 2. Spytać w biurze rzeczy znalezionych. 3. Sprawdzić kosze przy karuzelach. 4. Rozwiesić ręcznie robione ogłoszenia. 5. Zapytać sprzedawców pamiątek i animatorów. 6. Obserwować dzieci z pluszakami. Może ktoś trzyma Labubu przez pomyłkę. Zaczynamy od biura, powiedziała Wiktoria. Dotarły tam po 5 minutach marszu. Kolejka do lady była niewielka, ale za to emocje ogromne. Jeden chłopiec zgubił kapelusz pirata, inna dziewczynka czapkę myszki. Wiktoria stanęła na palcach. Zgubiłam Labubu. Ma futerko, zęby, metkę z imieniem i wygląda jak trochę szalony miś. Pani spojrzała do pudeł. Niestety nic takiego jeszcze nie oddano, ale sprawdzajcie co jakiś czas, rzeczy trafiają z opóźnieniem. Wiktoria westchnęła. Nie damy rady. Damy. Milenka podniosła dłoń. Przysięgam na watę cukrową, odnajdziemy go. I wtedy dosłownie chwilę później podbiegł do nich chłopiec z tatą. Miał czapkę z dinozaurem i trzymał w ręku coś znajomego. Hej, powiedział do Wiktorii. To twój miś? Wiktoria aż podskoczyła. Labubu, ale to nie był Labubu, to była podobna maskotka, tańsza wersja z innego stoiska. Chłopiec pomylił się. Przepraszam, powiedział. Myślałem, że to on. Wiktoria podziękowała i poklepała Milenkę po ramieniu. Dobra, trop prawie trafiony, ale teraz szukamy dalej. Dziewczynki ruszyły w stronę strefy bajkowej, nie wiedząc jeszcze, że właśnie w tej części parku zostanie odkryty pierwszy prawdziwy trop. Wiktoria i Milenka przemierzały alejkę prowadzącą do strefy bajkowej, kolorowej części parku pełnej karuzel, figurek z bajek i pluszowych postaci spacerujących między gośćmi. W powietrzu unosił się zapach popcornu, a z głośników leciała wesoła muzyka. Przecież Labubu na pewno kochałby to miejsce, powiedziała Wiktoria, oglądając się za siebie. Może sam tu przyszedł, albo został tu przyniesiony, dodała Milenka. Pamiętasz? Punkt 3 naszego planu. Sprawdzić kosze przy karuzelach. Pierwszy cel – kolorowa karuzela bajkowe stworki. Dzieci kręciły się na kucykach i smokach, a obok wejścia stał znajomy plastikowy kosz z napisami „Rzeczy tymczasowe”. Milenka zerknęła do środka. Były tam dwa bidony, bluza z myszką i coś brązowego. Czekaj, powiedziała cicho. Wyjęła przedmiot i... nie. To był tylko rękawiczka bez pary, ale zaraz obok zauważyły coś innego. Naklejkę z Labubu. Malutką, przyklejoną do plastikowego boksa. Wiktoria aż podskoczyła.
To moja! Miałam ją na plecaku obok zamka. Czyli był tutaj, stwierdziła Milenka. Ktoś go tu położył albo upuścił. Ale kiedy? Podeszły do pracowniczki karuzeli, młodej dziewczyny z kokardką i identyfikatorem Zosia. Przepraszam, czy widziała pani może pluszaka? Brązowy, z uszami, ząbkami, uśmiechnięty i bardzo charakterystyczny. Zosia zastanowiła się chwilę. Chyba tak. Ktoś go trzymał wcześniej, gdy stałam przy fotobudce. Taki chłopiec, chyba w zielonej koszulce. Mówił coś o tym, że znalazł dziwnego stworka, ale potem zniknął w tłumie. Wie pani, w którą stronę poszedł? Zapytała Milenka. W stronę sceny głównej. Chyba były tam występy klaunów albo pokaz baniek. Dziękujemy! Zawołały dziewczynki jednocześnie i pobiegły w stronę sceny. Tam właśnie tłum był największy. Na scenie tańczył klaun z ogromnymi butami, a obok stał animator dmuchający bańki wielkości arbuzów. Musimy się rozejrzeć, powiedziała Wiktoria, chwytając kuzynkę za rękę. Zielona koszulka, szukaj chłopca. Po 5 minutach, 3 potknięciach i jednym oblaniu bańką. Dostrzegły go. Chłopiec, może z rok młodszy, rzeczywiście miał zieloną koszulkę. Siedział przy ławce z mamą. Obok nich plecak. I w środku coś brązowego i futrzastego. Dziewczynki podeszły powoli. Cześć, powiedziała Milenka grzecznie. Przepraszamy, ale czy przypadkiem nie znalazłeś dziś pluszaka? Chłopiec spojrzał niepewnie. Jego mama uniosła brwi. Tak, powiedział. Wpadł mi pod nogi przy jednej kolejce. Myślałem, że go ktoś wyrzucił. To Labubu! Krzyknęła Wiktoria. Mój Labubu! Ma metkę z imieniem. Mogę sprawdzić? Mama chłopca uśmiechnęła się. Jeśli to naprawdę twój, to oczywiście. Grześ chciał go oddać do biura, ale był taki śmieszny, że zatrzymał na chwilę do zabawy. Wiktoria wyciągnęła Labubu z plecaka i przytuliła go z całych sił, a potem pokazała metkę z napisem Wiktoria, 100-procentowa miłość. Wiedziałam, zawołała. Przepraszam, nie chciałem, powiedział Grześ. Po prostu wyglądał jak taki figlarny stworek z bajki. On właśnie taki jest, odpowiedziała Milenka. Ale też bardzo ważny. Dziewczynki podziękowały i ruszyły w stronę fontanny. Mamy go, powiedziała Wiktoria, spoglądając na Labubu. Cały, zdrowy i pachnący watą cukrową. Ale przyznaj, dodała Milenka, to była niezła przygoda. Prawie jak film, śmiała się Wiktoria. Trop podejrzany, ślady, świadkowie i szczęśliwe zakończenie, podsumowała Milenka. Zatrzymały się na chwilę przy stoisku z balonami. Labubu dostał różowy balonik przywiązany do ręki. Tylko nie odfruń z nim, powiedziała Wiktoria pół żartem. Jedna przygoda dziennie wystarczy. A potem, siedząc razem na ławce, napisały ostatnią notatkę w wakacyjnym notesie. Zadanie dnia. Uratować Labubu. Wykonane. Słońce powoli chowało się za wieżami rollercoasterów, a park rozświetlały już lampki i kolorowe neony.
Energylandia wieczorem wyglądała jak inny świat. Bardziej bajkowy, trochę tajemniczy, pełen światełek i śmiechu. Wiktoria trzymała Labubu jak największy skarb. Nie chciała już wsadzać go do plecaka, więc nosiła go na rękach, zawiniętego w bluzę niczym małego króliczka. Jesteś teraz oficjalnie pluszakiem specjalnej troski, powiedziała z powagą. I honorowym obserwatorem karuzel, dodała Milenka. Daj mu okulary przeciwsłoneczne. Będzie wyglądał jak celebryta. Obie dziewczynki śmiały się, idąc w stronę strefy z wieczornym pokazem. Rodzice dołączyli do nich chwilę później, zadowoleni, że cała sprawa z Labubu skończyła się dobrze. Myślicie, że powinnyśmy napisać książkę? Zapytała Milenka. Zaginiony miś, trop w parku rozrywki. Albo śledztwo na kółkach? Odpowiedziała Wiktoria. Zajęli miejsca przed dużą sceną z fontannami i światłami. Miała się tam odbyć wieczorna parada z muzyką, tańcem i pokazem świateł. Dziewczynki usiadły razem, a Labubu z balonem przywiązanym do łapki zajął honorowe miejsce na kolanach Wiktorii. Zgasły światła, rozległa się muzyka. Na scenie pojawiły się bajkowe postacie, światełka tańczyły w rytm dźwięków, a tłum klaszcze i wołał z zachwytem. Ale pośród tych wszystkich atrakcji Milenka nagle zauważyła coś dziwnego. Wiktoria, twój Labubu, on się poruszył? Wiktoria spojrzała na niego. To chyba przez muzykę. Balonik się rusza, ale wtedy stało się coś jeszcze dziwniejszego. Z głośników dobiegł fragment piosenki. Z dokładnie takim samym śmiechem, jakim Wiktoria zawsze udawała głos Labubu. Słyszałaś? Zapytała Milenka. To był jego śmiech. Dziewczynki spojrzały po sobie, a potem na scenę wyskoczył animator z wielką maskotką. Labubu w wersji XXL. O nie! Jęknęła Wiktoria. Ktoś tu zna Labubu? A może on naprawdę istnieje? Zażartowała Milenka, ale obie wiedziały, że coś w tej przygodzie było. Więcej niż zwykłe. Animator z Labubu tańczył, robił fikołki i pozdrawiał dzieci. Potem rozdał kilka pluszowych breloków. Jeden z nich wpadł prosto w ręce Wiktorii. Chyba wie, że go szukałaś, powiedziała Milenka z uśmiechem. Gdy parada dobiegła końca, a ludzie zaczęli się rozchodzić, rodzice zaproponowali ostatni spacer po alejkach. Park powoli gasł. Dziewczynki przysiadły przy wielkiej figurze smoka i spojrzały w niebo, gdzie pierwsze gwiazdy mrugały leniwie. To był najlepszy dzień wakacji, powiedziała cicho Wiktoria, bo miał wszystko. Śmiech, zagadkę i szczęśliwe zakończenie, przytaknęła Milenka. I balonik, i Labubu. Labubu siedział obok nich z lekko przekrzywionymi uszami, jakby naprawdę słuchał. Na jego futerku połyskiwał mały brokat z parady. Wiktoria przytuliła go raz jeszcze.
Obiecuję, szepnęła, że już nigdy cię nie zostawię. No, chyba że przy stole, bo jak wiadomo, pluszaki i rosół to zła kombinacja. Milenka wybuchła śmiechem. Przed wyjściem z parku zatrzymały się przy sklepiku z pamiątkami. A tam, na samej górze półki stał plakat z napisem Zobacz Labubu na żywo. On istnieje naprawdę, zawołała Wiktoria. Albo po prostu wszyscy mają takiego Labubu, jakiego potrzebują, uśmiechnęła się Milenka. Obie wyszły z parku, trzymając się za ręce. Labubu zerkał zza plecaka, zadowolony i uśmiechnięty, jakby mówił: no dobra, przygoda była fajna, ale teraz już mnie nie gubcie. I tak zakończyła się wakacyjna misja Wiktorii i Milenki, pełna tropów, poszlak, rollercoasterów i waty cukrowej. Ale najważniejsze nie było to, że odnalazły Labubu. Najważniejsze było to, że zrobiły to razem, z pomysłem, odwagą i ogromnym sercem. Bo czasem wystarczy zgubiony pluszak, żeby odkryć, że największe przygody to te, które przeżywamy z kimś bliskim. A Labubu? Labubu już dobrze wie, że nawet jeśli zniknie, dziewczyny i tak go znajdą, choćby miał się ukryć w lodziarce, pod fotelikiem w karuzeli albo pod watą cukrową wielkości psa. Zasubskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz więcej takich bajek. Dzięki temu Labubu nie będzie musiał uciekać do innych, bo będzie wiedział, że tu się go słucha. A jeśli chcesz bajkę z twoim imieniem, pomysłem albo ukochanym pluszakiem, napisz w komentarzu, a my ją stworzymy specjalnie dla ciebie. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie!